siedemdziesiąty ósmy Tour de Pologne U C I World Tour. Etap trzeci, jedenastego sierpnia. Sanok Rzeszów. Sanok. Przestrzeń możliwości. Subregionalne centrum technologiczno-przemysłowe o unikalnych walorach turystycznych. Miasto Beksińskiego i jednego z największych na świecie muzeów etnograficznych. Ustrzyki Dolne. Idealne miejsce do odpoczynku na łonie natury. Hotel Arłamów. Nowoczesny, luksusowy obiekt, z którego roztacza się przepiękny widok na malownicze góry i doliny. Łańcut. Tamtejszy zamek jest jedną z najpiękniejszych rezydencji arystokratycznych w Polsce. Rzeszów. Największe miasto południowo-wschodniej Polski. Stanowi centrum ekonomiczne, akademickie, kulturalne i rekreacyjne tego zakątka naszego kraju. Średnia wieku mieszkańców miasta to trzydzieści dziewięć lat. Dlatego Rzeszów jest często nazywany miastem ludzi młodych. Licząca ponad dwieście dwadzieścia sześć kilometrów trasa trzeciego etapu jest bardzo wymagająca. Znajduje się na niej jedna premia górska P Z U trzeciej kategorii, Gruszowa, dwie górskie premie P Z U drugiej kategorii, Hotel Arłamów i Kalwaria Pacławska oraz trzy lotne premie Lotto w Ustrzykach Dolnych, Kańczudze i Łańcucie. Na trasę siedemdziesiątego ósmego Tour de Pologne zaprasza Czesław Lang.